Towarzysze, nagrywam ten krótki filmik, by poinformować Was, że w najbliższą niedzielę piątego marca o godzinie osiemnastej odbędzie się historyczna konferencja w języku rosyjskim poświęcona siedemdziesiątej rocznicy śmierci towarzysza Stalina, a konkretnie będziemy dyskutować o stosunku Stalina do Polaków i co Polacy zawdzięczają Stalinowi. No i pewnie się zastanawiacie, a po co ja tutaj reklamuję jakąś nudną y, konferencję historyczną i to w dodatku w języku rosyjskim. Większość z Was pewnie języka rosyjskiego nie zna. Otóż reklamuję tą konferencję, bo mam tutaj dla Was niespodziankę. Otóż konferencja jest organizowana przez dwóch nowickich komunistów nowickich, jeden z, jeden z Francji, drugi z Moskwy, Aleksiej Nowicki, i to on jest odpowiedzialny za zaproszenie dwóch innych historyków. No i wśród tych dwóch innych historyków jest specjalny gość, mianowicie Mykoła, Mykoła Azarow. Mykoła Azarow, były premier Ukrainy w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego, były premier Ukrainy obalony przez pucz, obalony przez Euromajdan, który musiał tutaj ze względu na zagrożenie życia musiał z Ukrainy uciekać. Więc nasze spotkanie będzie dotyczyło dwóch spraw. Będziemy najpierw rozmawiać o sprawach historycznych, a później no, mam do pana Azarowa mnóstwo pytań, no i mogę też zadać wasze pytania, no, korzystać, wykorzystać tutaj, no, zwłaszcza teraz, kiedy, kiedy mamy do czynienia z całą tą nienawiścią wobec Rosji, a także wobec władz Ukrainy przedbanderowskiej, tutaj właśnie do, do ludzi z Partii Regionów, no, wykorzystać to, że mamy tutaj, że były premier Ukrainy poszukiwany listem gończym przez Interpol wystąpi na kanale Odrodzenie Komunizmu. I z tej okazji mam dla Was, towarzysze, dwie prośby, a właściwie jedną prośbę, ale rozłożoną tutaj na dwie sprawy. No, e, chciałbym, prosiłbym towarzysze o to, żeby fragment tej rozmowy z panem Azarowem był szybko przetłumaczony na język polski, a także na język angielski, żeby tutaj e, e, napisy w języku angielskim, ten filmik można było opublikować na kanale Rebirth of Communism. Więc jeszcze raz przypominam, niedziela, godzina osiemnasta, na kanał Odrodzenie Komunizmu zawita poszukiwany listem gończym przez Interpol Mykoła Azarow. Życzę Wam miłego oglądania.